W miejscach najbardziej oświetlonych nanosimy mniejszy, bardziej precyzyjny biały element, czyli szczytowe punkty światła. Cały zabieg z zalewaniem będzie powtórzony. I w tej chwili można nanieść lekkie rozjaśnienia od tych punktów najbardziej naświetlonych na twarzy, czyli z prawej i lewej stronie oka. Rozjaśnienia nanosimy kreseczkami. Pozwalam sobie tutaj na dość mocne i, i grube kreski. Normalnie te kreseczki powinny być bardzo drobne i tworzyć taką rozjaśniającą płaszczyznę. Ale ponieważ, jak powiedziałem, jest to malarstwo okołoikonowe, to pozwalam sobie na swobodne działanie. Ważne w sytuacji, w której te kreski są widoczne, żeby miały one ściśle określony i zdecydowany charakter, jakby żeby uderzenie szło z jednego kierunku. Dla mnie, jak, jako dla człowieka leworęcznego, z prawa do lewa to jest naturalny ruch.
Proszę zwrócić też uwagę, że nie jest to światło tak jak w malarstwie holenderskim, czy w ogóle w malarstwie barokowym, padające pod określonym kątem, przeważnie jest to czterdzieści pięć stopni z prawego rogu, z prawej do lewej. Nie jest to światło rzucone na, na twarz, zewnętrzne światło. To światło powinno jakby wynikać czy wychodzić z wnętrza twarzy. To jest takie dość charakterystyczne dla sposobu obrazowania w ikonie. Oczywiście jest to podkład, który będzie zalewany, nie zostanie w tej postaci.
Poczekamy do wyschnięcia i wtedy zalejemy jeszcze raz. Albo dwa, albo trzy. Tyle, ile będzie trzeba.